Dziś zabieram Was w miejsce, w którym marzenia o wyjątkowej sukni ślubnej stają się rzeczywistością. Spotkamy się z Patrycją Pardyka, która tworzy kreację na ten najważniejszy dzień w życiu wielu kobiet. Jak wygląda jej praca? Sprawdźmy. Patrycjo, jak zaczęła się Twoja przygoda z projektowaniem sukien ślubnych?
Aniu, zdecydowanie od dziecka, więc od zabawy, tak? Od zabawy. Jako dziecko myślę, że większość dziewczynek bawi się lalkami. Możliwości może tych lalek i zabaw i tych strojów dla lalek były niewielkie, bo w moim wieku <laughs> bywało tak, że była jedna lalka w domu. Więc tak, od zabawy lalkami, od rozbierania i później od szycia. Chyba miałam już 10-9 lat, to tutaj babcia zdecydowanie siedziała i żeśmy szyły ręcznie te dla lalek stroje, tak? Także od tego.
Jak wygląda proces tworzenia sukni od pomysłu do gotowego projektu?
No, proces jest dość skomplikowany, bo zaczynając od spotkań, tak? I te spotkania muszą być zawsze indywidualne. Spotykam się tutaj w pracowni z dziewczynami, no i zaczynamy rozmawiać najpierw od stylu, jaki jest styl uroczystości, no bo te śluby są też bardzo różne. Są śluby na plażach, w kościołach, w ogrodach, w powietrzu. <laughs> Więc no to musi być dopasowane. Także najpierw też robię taki wywiad, tak, gdzie ta suknia będzie używana tak naprawdę. No i tutaj dziewczyny chętnie się dzielą, więc nie ma problemu. No i proces jest taki, że staram się tak dopasować sukienkę, żeby ona no, była odpowiednia na tę uroczystość. Nieraz dziewczyny mają bardzo ścisły, taki wiesz, mocny plan. Okej, jak jest prawidłowy, to się trzymamy, chociaż ja pokazuję ten świat, żeby często wyjść poza te takie, wiesz, bezpieczne granice i żeby może jeszcze coś, jeszcze coś. Jak tworzymy suknię, no to też tak naprawdę można dużo zmieniać, tak? Bo szyjemy tę suknię etapami, są przymiarki. Ja zawsze też pytam, czy na pewno ten projekt, czy jak, nie wiem, była bardzo wąska suknia, czy nie chcesz, nie wiem, dodatkowych 5 warstw tiulu, więc nie ma takich ram.
Jaki jest najbardziej specyficzny projekt sukni, jaki sobie teraz przypominasz?
Wiesz co, tu zdecydowanie mogę powiedzieć, że jakby etykieta jest taka, że do ślubu większość pań wybiera suknie w odcieniach jasnych, tak? Te biele, jasne, jaśniejsze, ciemniejsze, ciepłe.
Chłodne, no ale ekstrawaganckie suknie to zapewne te czarne, nie? Także miałam przyjemność kilka razy już robić takie suknie czarne z trenami, z piórami, nawet niedawno. Teraz mam też taki projekt, który jest, no w większości jest to suknia czarna z przebijającym jakimś takim kolorem wina w środku, ale projekt, który jest bardzo ciekawy, aż sama jestem zaskoczona w ogóle pomysłem, bo ślub jest gdzieś w lesie, wszystko jest takie teatralne, z piękną ozdobą na głowie, tak, także no, to już też zależy właśnie od specyfiki ślubu, tak? Ale ten na pewno wiem, ten ślub będzie na pewno zjawiskowy i inny, tak? Taki bardziej ekstrawagancki, no bo kolor też mówi o tym.
Jakie umiejętności trzeba mieć, żeby pracować w tej branży? Czy studia są konieczne?
Powiem, Aniu, tak, nie są konieczne. Nie są, nie są. Jeśli są, no to świetnie, bo zawsze rozwijamy te swoje możliwości. Ja uważam, że warto rozwijać się bardzo mocno samemu też, nie? Bo można studia zrobić, ale jeśli nie robimy niczego dalej, tak? Studia są w jakimś etapie naszego życia, my też jesteśmy inni, tak? Wiesz, ja prowadzę firmę no, ponad 25 lat, więc ja widzę, jak to się u mnie też zmienia, tak? Jakie były projekty kiedyś, jak ja na to patrzyłam i myślałam, że jestem bardzo już, wiesz, dojrzała w tym, rozwinięta, a uważam, że im jestem dalej po tylu latach pracy, tym mniej wiem, nie? <laughs> Że ja dopiero startuję, wiesz, także te studia, no to okej, jakby start.
Są jakieś...
Studia, najpierw szkoła odzieżowa jest też dobrym, na pewno dobrym takim startem i tutaj ubolewam niesamowicie, bo wiele szkół odzieżowych, nawet tę naszą toruńską, zamknięto i to jest, uważam, ogromny problem, ale to też taki problem, wiesz, i z pracownikami, i z wszystkim, także tak, temat też ogromny.
Projektowanie sukni ślubnych to nie tylko kwestia talentu, ale także pasji i determinacji. Jeśli myślicie o pracy w świecie mody, to może właśnie jest droga dla Was. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie zobaczyć więcej odcinków na temat branży modowej. Subskrybujcie nasz kanał i idźcie przed siebie za swoimi marzeniami.